Siemano, ziomeczki, z tej strony. Tym razem już nie Darialek 1B, tylko Minion yt. Minion yt, a więc, czyli Minion YouTube. Dzisiaj gram w ratowanie świata ogólnie. Dzisiaj zdobyłam sobie węgiel, jest fajnie, ponieważ mam tutaj nie misję, tylko to. <clears throat> Tu mam rzeczy, nawet dużo mam rzeczy. Oczywiście jak mnie dodacie do znajomych, to będziecie mogli ze mną się potradować. Tak jest, takie coś kiedyś zbudowałam z Fresh Bombo. Mam w ogóle 30 znajomych online. Dużo ludzi mnie tu zaprasza. A więc tak wygląda mój profil. Dodawajcie mnie do znajomych, to będziecie mogli się ze mną potradować. Oczywiście pamiętajcie, żeby nie oszukiwać, bo dostaniecie.